Piątek, 29 marca, Piotr Fortuna, witam i zapraszam na sportowy poranek. Dzisiaj wraz ze mną Mateusz Janur z Armii Polkowice i Gosia Popowicz ze Strefy Walk Lubin.
Dzień dobry.
Cześć.
Cześć. No, można powiedzieć, że w tym tygodniu mocno w sporty walki poszliśmy, jeżeli chodzi o poranki, ale w naszym regionie bardzo dużo się dzieje. Tych wszystkich sportowców zmieszanych sztuk walk, no ciężko i tak, że tak powiem, dać im jakąś przestrzeń medialną, więc staramy się tak pojedynczo. No i może zaczniemy od Mateusza, jako że jego walka już była. 2 tygodnie temu wygrałeś co-main event na Fenę 53, który odbył się w Lubinie, efektownym nokautem. Jak wrażenia po tej walce już tak z perspektywy czasu?
To na chłodno, z perspektywy czasu, oceniając tutaj to całe wydarzenie, no to jak najbardziej na plus. No walka gdzieś tam poszła po mojej myśli, udało się ją szybko wygrać bez kontuzji, więc szybko można wrócić na matę do treningów, do kolejnych przygotowań. Gdzieś tam kolejne cele, w związku z tym, że ta walka to było drugie zwycięstwo w jakimś tam fajnym stylu w Federacji Fight Exclusive Night, no to federacja chyba zaczyna mnie doceniać i prawdopodobnie gdzieś ta walka będzie tutaj, kolejna walka będzie walką już o najwyższe trofeum tutaj w tej federacji. No także co, trzeba szybko wracać, przygotowywać się i robić jeszcze lepszą formę, żeby się pokazać jak najlepiej w walce mistrzowskiej.
Można powiedzieć, że Federacja FEN już na pewno poznała Twój boks bardzo dobrze. Pierwsza i druga walka wygrana właśnie w tej płaszczyźnie. Pewnie trener Marek Węgrzynowski jest dumny z takiego podopiecznego.
Tak, Marek na pewno jest zadowolony z tej roboty, którą robimy. Gdzieś to zaskutkowało w pierwszej i w drugiej walce, także no ja się cieszę, trener na pewno też. No ale nie ukrywam, że chciałbym też w kolejnych walkach pokazać trochę inne płaszczyzny, bo wydaje mi się, że też jakiś tam dość duży poziom w nich prezentuję, ale jeszcze nie udało się tego zaprezentować, także na pewno Maciek Kruszewski będzie szczęśliwy, jak uda mi się pokazać trochę parteru i jakąś walkę kolejną wygrać przez poddanie, także trzeba nad tym popracować.
Dokładnie. I Gosia też w zawodowych walkach nam się pokazujesz też jako stójkowiczka <laughs> póki co, i ta stójka rzeczywiście dobrze wygląda, chociaż to też nie jest przypadek, bo trenerzy gdzieś tam się mijają w tych klubach, tak? Też Marek Węgrzynowski, oczywiście Węgierski, przepraszam, boks trenuje.
Tak, tak. Węgierski.
Gosia, już zarówno miesiąc, walka kolejna, trzecia już na CFN w Jeleniej Górze.
Tak.
Jak idą przygotowania?
Przygotowania bardzo dobrze, mamy ustalony game plan, także realizujemy go. No i bardzo dobrze przygotowania idą.
Te święta zbliżające się to pewno nie pomogą w robieniu wagi, ale ten Ten poziom robienia wagi chyba już też masz, też jesteś do tego przyzwyczajona.
Tak, już opracowaną strategię tej robienia wagi mam, wszystko wiem, także myślę, że ten jeden dzień, jak pozwolę sobie zrobić taki cheat day, na pewno nie przeszkodzi.
Oczywiście, że tak. Nie ma co też wariować, jak to mówią. Przede wszystkim, jakie lekcje wyciągnięte po ostatniej walce? W oczach wielu kibiców, no ta twoja przegrana z Magdaleną Giec była na twoją korzyść, ale jednak, no tak jak tu rozmawialiśmy przed wejściem do studia, no ta punktacja w MMA jest trochę inna niż w sportach stójkowych i jednak te obalenia przede wszystkim i ciosy znaczące zrobiły robotę. Jakie właśnie lekcje z trenerami wyciągnęłaś z tej walki?
Wniosków na pewno wyciągnęliśmy bardzo dużo, teraz już wiem, że po prostu muszę iść za ciosem, nie mogę zostawiać nawet najmniejszej wątpliwości i decyzji sędziom, ponieważ wiem, że tamtą walkę mogłam wygrać, zresztą myślałam, że wygrywam całą walkę tak naprawdę, dlatego byłam zaskoczona werdyktem, no ale teraz wiem, że nie mogę po prostu już dopuszczać do decyzji sędziów i jak najlepiej to kończyć walki przed czasem.
Dokładnie. Mateusz, właśnie taka trochę nowość na Fenie ostatnio była. Po każdej rundzie mówili zawodnikom, czy wygrywa, czy przegrywa. Uważasz, że to dla zawodnika jest takie bardziej deprymujące, czy pomaga?
Wiesz co, w trakcie gali gdzieśmy nawet podejmowali taką dyskusję z trenerami, tutaj z kolegami z Maty, na temat tej nowości, czyli tego przedstawiania punktacji po pierwszej, po drugiej rundzie. Dla mnie osobiście moja opinia jest taka, że to nie jest zbyt dobre, no bo jeśli zawodnik słyszy, że wygrywa dwie rundy, no to wiadomo, że w tej trzeciej rundzie będzie bardzo walczył zachowawczo i będzie gdzieś tam kalkulował. Na pewno nie jest to dobre dla widowiska, dla oglądalności, dla kibiców. Myślę, że fajniejszy jest też taki ten moment przed decyzją sędziowską, jest ten moment takiego zastanowienia się, tak, jak były punktowane, jak sędziowie ocenili tą walkę i to dodaje takiego troszeczkę takiego smaczka, tak? A tutaj jak po pierwszej rundzie wiemy, że facet wygrał pierwszą rundę, wygrał rundę drugą, w trzeciej gdzieś tam zachowawczo pouciekał nawet, no to już wiemy, jaki werdykt będzie i nie ma tego elementu zaskoczenia, tak? Także troszkę zabija to tutaj ten element w tym sporcie, który był taki no, najfajniejszy.
No i też trochę na głowy zawodników to wpływa. Rozmawiałem właśnie z Marcinem Nicińskim po tej jego walce z Mariuszem Lachem i on mówił, że po pierwszej rundzie byli i on, i trenerzy byli pewni, że wygrywają. I zaczyna się druga runda, on chce kontrolować walkę, a tu nagle słyszy, że przegrywa. I mówi, że przez chwilę tak zamiast myśleć o walce, myślał o tej punktacji.
No tak, no może być, no mówię, może to dwojako wpłynąć na zawodnika, tak, bo zależy, jaka punktacja została podana. No tak samo tutaj mówisz z Marcinem, no była sytuacja, że myśleliśmy, że tą walkę Marcin wygrywa, natomiast zostaje podane, że on przegrywa, także musi gonić tak naprawdę walkę, gonić rywala, przyspieszać, zmieniać taktykę, którą gdzieś tam koryguje się w trakcie walki w narożniku.
Natomiast na przykład inna sytuacja, też mój kolega serdeczny z Wrocławia, Tomek Ostrowski, przegrywał dwie rundy walki, tak naprawdę było podawane, że on te rundy przegrywa i w trzeciej rundzie wiedział, że musi gonić i tą walkę na chwilę przed końcem skończył przed czasem, znalazł sobie gdzieś tam ostatki sił, no i to akurat było super i dla widowni, i dla niego, i ogólnie dla całej walki, ale mówię, no to może być dwojakie.
Tak jest. Świetne skończenie.
Ja uważam, że jednak, jak to moja babcia zawsze mówiła, lepsze jest wrogiem dobrego, więc lepiej zostać przy tym, co było dobre, nie?
Dokładnie. W wstępie powiedziałem, że bardzo dużo dzieje się, jeśli chodzi o nasz region w sportach walki. No jeszcze jakiś czas temu, Mateusz, na pewno zauważysz taką różnicę, tak? Ilość tych zawodników od nas, które idą w zawodowstwo. Naprawdę popularny zrobił się ten sport i jak Lubin, Polkowice, Głogów chcesz zobaczyć gdzieś na kartach walk, to prawie co tydzień ktoś od nas walczy.
Nie, no tak, no jest bardzo duży rozwój, jeśli chodzi o sporty walki. Ogólnie w Polsce, a u nas w regionie to już naprawdę stajemy się taką, można powiedzieć, trochę mekką sportów walki, tutaj jeśli chodzi o ten okręg legnicko-głogowski, lubiński.
Mhm.
No jak najbardziej to cieszy. Ja się cieszę, że tak młodzi zawodnicy jak Gosia i inni zawodnicy, tak jak Gracjan czy Olek Szmaj, tak, rozwijają się, czy tutaj zawodnicy z Armii Polkowice. Super, no jak najbardziej na plus za kilka lat, jak ja gdzieś tam będę kończył karierę, to będzie można oglądać młodych adeptów, tak, którzy będą gdzieś tam na najwyższych arenach walczyli, także super, no na plus tylko.
No i właśnie też fajnie, że oprócz tego rynku polskiego obstawiamy też teraz rynek światowy, tak? Martyna Kierczyńska i Kacper Muszyński. Świetne, świetne ostatnio <laughs> występy.
To już w ogóle no, nie podlega żadnej dyskusji, no tak, tutaj to, co zrobiła Martyna i to, co zrobił teraz ostatnio Kacper, to jest po prostu top of the top, jeśli chodzi o polskie Muay Thai i kickboxing. No myślę, że oni jeszcze wiele mają do powiedzenia na pewno w tym, bo to są naprawdę mocna zawodniczka i bardzo mocny zawodnik Kacper. Oni po prostu tylko zapukali do miejsca, gdzie to jest ich miejsce, tak? I dostali swoją szansę, wykorzystali.
Dostali swoją szansę.
Myślę, że jeszcze nieraz będziemy się budzić w nocy, żeby zobaczyć ich walki i dostarczą wielu emocji, nie?
Jak za starych, dobrych czasów.
Do Andrzeja Gołota.
<laughs> Tak jest. Gosia, ta popularność też nie bierze się z niczego i przede wszystkim wydaje mi się, że nawet w zawodowych sportach walki teraz bardzo ważne jest to, jak zawodnik potrafi się sprzedać, jak ma bardzo rozwinięte social media. Może to nie jest era Mateusza, ale jak najbardziej twoja, tak? I też gdzieś tam w tym się mocno odnajdujesz.
No tak, teraz jakby mamy erę social mediów, bardzo mocno to się rozwija i ma coraz większe znaczenie i również w sportach walki, no bo tak naprawdę w tym sporcie też jest bardzo ważna medialność, no i tak naprawdę też trzeba o to zadbać. Ja akurat bardzo dobrze się w tym odnajduję, lubię być przed kamerą, nagrywać, także lubię to po prostu.
No i przede wszystkim też federacje wiedzą, że ilość obserwujących może się przełożyć na ilość sprzedanych biletów pay-per-view, więc nawet na tych stricte sportowych galach to jest bardzo ważne.
No tak, tak, dokładnie. To się wszystko gdzieś tam przekłada, wiadomo, umiejętności sportowe są najważniejsze, no ale dochodzi do tego medialność, no i rozpoznawalność i to właśnie tak się łączy w całość.
No też widziałem ostatnio kilka razy brałaś w takich amatorskich zawodach udziały, udało się je wygrywać, więc widać, że forma cały czas idzie do góry. No i właśnie też można u Ciebie na YouTubie oglądać takie relacje z zawodów, co jest miłe w przeciwieństwie do tych wszystkich freakowych rzeczy, że można też na YouTubie zobaczyć taki prawdziwy sport.
Tak, myślę właśnie, że to jest bardzo fajne dla młodych wojowników, którzy też właśnie startują amatorsko, zobaczyć coś takiego, a nie tylko te freakowe gale i tak dalej. No i też dla osób, które nie trenują, myślę, że jest to bardzo fajne zobaczyć, jak wyglądają tak naprawdę takie amatorskie zawody, jak to jest, że jest to całkiem inaczej jak na gali. Także mi się wydaje, że jest to dość ciekawe i też odbiór jest fajny, także z przyjemnością nagrywam.
Ciężko jest później się przestawić z takiego amatorskiej walki na zawodową.
Nie, w zasadzie nie. Wygląda to wiadomo całkiem inaczej, ale mimo wszystko mi się bardzo podoba ten udział na tych galach, walczenie i dobrze się w tym odnajduję.
Mateusz, powiedziałeś o walce o pas. No, rzeczywiście jesteś jednym z pretendentów w swojej kategorii wagowej. Przygotowując się już tak, wiadomo, jeszcze może nie masz konkretnego przeciwnika, z którym będziesz walczył, ale już tak delikatnie robiąc treningi z trenerami, patrzycie na takich potencjalnych zawodników i powiedzmy pod sparingi dobieracie podobnych gabarytowo.
Znaczy, <clears throat> na razie to jest zbyt wcześnie, tak? Na razie musimy ustalić termin walki. Wiadomo, to będzie walka pięciorundowa, więc na pewno te przygotowania będą nieco dłuższe, <clears throat> na pewno dużo bardziej wyczerpujące. Trzeba się przygotować na 5 rund, czyli tak naprawdę trzeba się przygotować nawet na więcej, żeby <laughs> dobrze się pokazać kondycyjnie i zaprezentować wszystko, co gdzieś tam mamy w repertuarze. A jeśli chodzi o przeciwników, no to tak jak mówisz, no ja jestem gdzieś tam, federacja mnie postawiła na pierwszym miejscu, jestem numerem 1 w swojej kategorii wagowej. Jest tam kilku zawodników, którzy gdzieś tam też tutaj pukają o tą walkę. Jeśli chodzi o przygotowania, no to będziemy dopiero, jak już będzie to ustalone z kim, będziemy wtedy gdzieś dobierać sparring partnerów, przygotowywać jakieś techniki, jakieś myczki pod danego przeciwnika. Na ten moment do świąt to jest trening taki stricte na luzie, dla siebie, gdzieś żeby troszeczkę zejść z obciążenia, ale wiadomo, nie wypadać z formy, nie łapać zbędnych kilogramów. A po świętach, jak już myślę, że mam nadzieję, że już gdzieś ten kwiecień, połowa kwietnia będzie wszystko ustalone, to zaczynamy robotę i będziemy już już działać pro pod tą walkę.
Dokładnie. Gosia, Mateusz wspomniał o Olku Szmaju. Ostatnio, jak byłaś tutaj w studiu, to właśnie siedziałaś z Olkiem. No Olek wczoraj, jeśli się nie mylę, wyleciał na Mistrzostwa Europy. No kolejny krok w karierze tego młodego zawodnika, ale no tak jak Mateusz mówił, no wydaje się, że rośnie nam fenomenalna osobowość.
No tak, ja jestem pewna, że Olek w tym sporcie naprawdę osiągnie bardzo dużo, bo no, trenuję z nim na co dzień, wiem, ile na to pracuje, jak ciężko pracuje. No i trzymamy wszyscy kciuki za Olka, jest właśnie w Serbii, będzie walczył o Mistrzostwo Europy, także trzymamy wszyscy kciuki. Ja tak naprawdę nie boję się o to, wiem, że jest bardzo, bardzo dobrze przygotowany i wiem, że pokaże się jak najlepiej.
No tak, przede wszystkim widzieliśmy już, czy to na Mistrzostwach Świata w Katarze, tak, czy też na gali CFN, na której walczyłaś, że Olek z każdych opałów potrafi wyjść i ten jego partner nie ma mocnych. To jest po prostu świetnie przygotowany zawodnik. No ogólnie strefa walk ostatnio świetnie sobie radzi. Jeśli pamiętam ten weekend właśnie fenowski, to bodajże 7 walk wygranych zawodowych przez zawodników strefy walk Lubin, więc to pokazuje, że naprawdę no macie siłę.
No, każdy ciężko pracuje, mamy bardzo dobrych trenerów, którzy wkładają naprawdę bardzo dużo, żebyśmy osiągali te sukcesy, no i wychodzi po prostu.
No to co, ja Wam życzę wesołych świąt, <laughs> żeby te kalorie poszły w mięśnie, które zostaną spożyte przede wszystkim przy stole. No i też zapraszam na socjale Mateusza Janura czy Gosi Popowicz. Gosia też prowadzi kanał YouTube. No i też do Gosi można się odzywać po bilety na galę CFN, która odbędzie się 29 kwietnia w Jeleniej Górze.
Tak, dokładnie. 26.
26 kwietnia w Jeleniej Górze, czyli za niecały miesiąc, więc już warto się na tą imprezę szykować. Moim Państwa gośćmi byli Małgosia Popowicz i Mateusz Janur. Dziękuję Wam za rozmowę
Dziękujemy.
Dziękujemy.
i do zobaczenia.